Poniedziałek, 22 tydzień zwykły. Święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan mówi jasno, że nie chce, żebyśmy trwali w niewiedzy co do tych, którzy umierają. Smucimy się bardzo z powodu tego, że ludzie odchodzą z tego świata i chyba nie ma większego bólu niż stracić kogoś na zawsze. Póki człowiek żyje, póki ma szansę jakoś bycia blisko, to tak naprawdę wiele rzeczy możemy przeżyć. Ale śmierć wydaje się czymś, co zabiera absolutnie na zawsze i zabiera to, co najbliższe. A jednak święty Paweł mówi, pocieszajcie się tymi słowami, że przecież tak naprawdę jest życie po śmierci, bo jeśli wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. Jedną z największych prawd naszej wiary jest to, że po śmierci jest życie. Ktoś powie, nie ma dowodów, nie widział, ludzie zmarli nie wracają. No widocznie jest im tak dobrze, że nie mają po co wracać tutaj na ten świat. Natomiast największym dla nas argumentem i świadectwem jest Jezus. Naprawdę żył, naprawdę umarł, naprawdę zmartwychwstał. I On mówi, że można żyć na wieki, że da się żyć na wieki. Więc to jest o tyle niesamowite, że im bardziej człowiek przylgnie do Pana Jezusa, im bardziej myśli o tym zmartwychwstaniu, to mniej będzie się martwił z powodu ludzi, którzy odchodzą. Owszem, jest nam smutno, wiadomo, że to przeżywamy po ludzku. I Pan Jezus zapłakał nad śmiercią Łazarza, ale żebyśmy się pocieszali tymi słowami, jest życie. Naprawdę jest życie. Prędzej czy później się tam spotkamy. Przecież ja już mam tyle lat, że to już jest z góry, że to już jest druga połówka. Tak naprawdę bliżej człowiek jest nieba niż swoich narodzin. Żebyśmy też mieli świadomość, że nie zmierzamy do nihilizmu, czy do unicestwienia, czy do jakiegoś końca. Zmierzamy naprawdę wszyscy do życia. W psalmie, w 96 psalmie, jedno ze słów, które czytamy, jest takie. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały, budzi trwogę najwyższą, większą niż inni bogowie, bo wszyscy bogowie pogan są tylko ułudą, Pan zaś stworzył niebiosa. Budzi trwogę. I oczywiście my nie chcemy mówić kategoriami, żeby straszyć Panem Bogiem, ale proszę zauważyć, czego my się boimy, kogo my się boimy. My się boimy drugiego człowieka, boimy się przełożonych, boimy się szefów pracy, boimy się siebie, boimy się nieraz głodu, boimy się śmierci, boimy się choroby, boimy się porażki, boimy się, my bardzo dużo rzeczy się boimy. Sami się wystrachaliśmy i to boimy się z powodu bogów, którzy nie są bogami. Z powodu czegoś, co jest tylko ułudą. Wszystko tego, co się boimy, to tak naprawdę się skończy. To tak naprawdę nie ma władzy wiecznej. Ten, który ma władzę wieczną, to jest Bóg. To jest Bóg. I człowiek się naprawdę powinien najbardziej bać Boga w tym sensie, najbardziej odczuwać wobec Niego respekt, najbardziej się Go szanować, najbardziej starać się Go kochać, bo On stworzył niebiosa, On trwa na wieki. Wszystko przeminie, nawet my przeminiemy, ale Bóg zostanie. Ale Bóg zostanie i od tego, jak będziemy blisko Niego, naprawdę zależy cała nasza wieczność. Wiara trochę się sprawdza w tym, czego my się właściwie boimy, czego się boimy, to trochę może pokazuje, w co tak naprawdę w życiu wierzymy. Ewangelia Łukasza, 4 rozdział, opowiada o tym, jak Jezus przyszedł do swojej miejscowości Nazaretu, zaczął mówić słowa, ludzie byli zaskoczeni, pozytywnie, super, jak pięknie mówi, ale kiedy troszeczkę przeszedł do konkretów, no to zmienili nastawienie i chcieli go wyrzucić ze swoich granic. To jest taka przedziwna opowieść o tym, że człowiek jest naprawdę zmienny. Możesz być blisko Pana Boga, potem go odrzucić. Możesz wydawać się księdzem, siostrą zakonną, człowiekiem chodzącym codziennie do kościoła, potem się okazuje, że to wszystko gdzieś niepamięć. My naprawdę mamy taką zdolność. My jako ludzie mamy niesamowitą zdolność. Tylko ostatnie jakoś zdanie Ewangelii przypomina nam, że choćbyśmy go wyrzucili z naszych granic, to my go nie zabijemy. Jezus przechodzi pomiędzy nimi, idzie sobie dalej, idzie potem do Kafarnaum, będzie nauczał gdzie indziej, bo nie da się zabić Boga. My go możemy wyrzucić ze swojego życia, ale On będzie nadal żył. To nie jest tak, że jak zatkamy uszy i oczy, jak będziemy udawać, że nie przejmujemy się Panem Bogiem, to On przestanie się nami przejmować albo przestanie istnieć. No nie, bo przecież tylko On jest tak naprawdę prawdziwie wieczny. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.